Zgasły już światła na dachu samochodu bezpieczeństwa. Możemy pierwszy raz obserwować całą zwartą playoffową stawkę w tym dymu z fajerwerków, które przed momentem odpaliły tutaj nad torem Atlanta Motor Speedway. To pierwsze fajerwerki tego wieczoru. Jeszcze odpalą się większe, odpalą się te, które będą towarzyszyły emocjom wyścigowym, emocjom związanym z pierwszymi punktami, z pierwszym zwycięstwem w tegorocznej fazie playoff. Michael McDowell, Ryan Blaney rozpoczynają z pierwszej linii playoffy pucharowej serii NASCAR w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Zielona flaga idzie w górę. Wyścig Quarter State czterysta rozpoczyna się dokładnie teraz. Michael McDowell jest po wewnętrznej stronie. Świetny start jest tutaj już przed Ryanem Blaneyem, ale on nie będzie tutaj zamykał linii, bowiem to jest ściganie jak na Super Speedway, a więc już będzie zrównywał się tutaj Blaney. Niemniej na wyjeździe z zakrętu numer dwa wciąż McDowell liderem.
Tak jest, a za nim Ryan Blaney wspierany przez Josha Berry'ego. Todd Gilliland nie wyjdzie jednak na wewnętrzną dwunastki, zostanie troszeczkę w tyle. Teraz McDowell może zostać zaatakowany przez szarżującego Ryana Blaneya, ale od tego dzieli nas jeszcze moment. McDowell jest liderem pierwszego kółka i zobaczymy, jak długo tym liderem pozostanie.